Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale i gram sobie dzisiaj w Turf Wars na serwerze ferko kropka p l i widzimy się już po intrze, moi kochani. Okej, moi drodzy, także jesteśmy już po intrze i zaczynamy naszą rozgryweczkę. Gramy sobie w Turf Wars, jest to nowo otwarty tryb na tym właśnie serwerze. I zobaczymy, jak nam dzisiaj ogólnie pójdzie. Kurczę, mam nadzieję, że wygramy to. Chciałbym wygrać. Dawno już nie było Turf Warsów znowuż. Ostatni odcinek w sumie nagrałem z Kanonem jakiś czas temu. A więc kurczę, pomyślałem, że skoro się nowo otworzyły, to sobie czemu by nie nagrać, tak? Będziemy robić overpower łuk, kurczę, i te sprawy. Ten gościu ma fajną emotikonkę, lol! To jest chyba część jego skina, tak, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, postawmy sobie te bloczki czym prędzej. Oczywiście standardowo przypominam wam, żeby zostawić sobie łapkę pod filmem i takie tam sprawy. Tak, możecie zostawić łapkę pod filmem i napisać jakiś komentarz. Cześć, dzień dobry. I za dziewięć sekund rozpoczniemy nasze pojedynki z przeciwnikami. Wow. No, będzie ostro, moi drodzy. Na szczęście w teamie mam całkiem mocnych graczy, tak? Mam Barteksa, okej. Runda pierwsza. No i od razu zginąłem, tak. Jestem naprawdę dobrym graczem, bo zginąłem ledwie w pierwszych pięciu sekundach walki. Nawet nie pięciu, bo chyba w dwie sekundy zginąłem. Okej. Staramy się cokolwiek, kurczę, tutaj ponabijać dla mojego teamu i udało mi się pierwszego killa zdobyć. Ło! Pierwsze zabójstwo na tym trybie, nice. Podskakujemy, kurczę, bo to będzie lepsze. Jak na razie nie ma tutaj jeszcze innych klas ogólnie. A, tak z informacji chciałbym wam powiedzieć. A, są tu w ogóle bloczki utwardzonej terakoty e, na tym też trybie. I kiedy je postawimy, to trzeba je w ogóle dwa razy trafić, żeby je zniszczyć. Tylko nie wiem, jak one często się otrzymuje je ogólnie, ale wiem, że jest coś takiego tutaj zaimplementowane i to tak w sumie chyba się odróżnia, bo nigdzie nie widziałem takiego zastosowania na żadnym serwerze, gdzie są Turf Warsy. Kurczę, znowu zginąłem, no nie. Ten skalik coś się, kurczę, na mnie chyba uwziął, nie? No w końcu mam tą rangę przed nikiem, tak? Nie ma tutaj opcji zmiany niku. Dobra, musimy strzelać w to okienko i pięknie, kolejny przeciwnik został zniszczony. Ja sobie tutaj zrobię tylko okienko na szybko. I tutaj trafiony czy będzie? Czy on będzie trafiony? Chodź tu, ziomek. Musimy zniszczyć im trochę tego muru, kurczę. Ale czemu wy przychodzicie do mnie? Proszę mnie nie zasłaniać. A, walka jeszcze jest dwadzieścia sekund, a my zaraz stracimy wszystkie nasze najlepsze fortyfikacje, wiecie co? Umocnię nam trochę mury z tyłu, tą umocnioną jeszcze terakotą. A, co byśmy mieli pewność, że na pewno nie zginiemy. Tylko proszę mnie nie zasłaniać, ziomeczki. Okej, no co jest? Nie trafiłem. Nie będę im mówił, czy nagrywam, bo jak tylko im powiem, że nagrywam, no to to się zaraz skończy dla nas tyle, że tamci w przeciwnej drużynie będą po prostu na nas na potęgę strzelać tymi swoimi łukami. A, także wolę nie zdradzać tego, że mam dzisiaj nagranie, tak? Aha, z reguły czasami wbijam sobie pograć po prostu tak, ale dzisiaj nie powiem im, że nagrywam, tak? Normalnie bym powiedział, tak? Niech, niech się fokusują, niech się wyżywają widzowie, kurczę, czy, czemu by nie? E, postawmy sobie jeden bloczek, tak? Pyk. Runda druga, tylko od razu nie zginąć.
Dobra, coś tam jest, coś tam, ktoś tam jest. Nie trafiłem nikogo. Okej, tutaj mamy ziomeczka. Jest trafiony, nice. O, szybko! Kurde, jeden za jeden! Naprawdę niezła wymiana, szczerze mówiąc, ciosów. Ciosów, tak. Mów po angielsku, Cyfer, bo to jest bardzo z takim amerykańskim akcentem. Dobra, kolejny zabity i znowu zginąłem, no co jest? Jak ja będę walczył jeden za jeden, to nigdy tego nie skończymy, a my chcemy to szybko wygrać, kurczę. Mamy tylko trzydzieści jeden procent, no nie. Mają przewagę. I na szczęście trafiłem ziomka za barykadą i kurde, znowu mnie trafił. A, większość czasu będę martwy na tym nagraniu, coś tak czuję, nie? Trzy czwarte nagrania to będzie jak będę w czasie dead zone'a tak zwanego, kurczę. No nie buguj mnie, bo jak się zbuguję, to się wkurzę. I pal licho na nagranie. Będę, będę, będę gryzł. Co? Znowu, żem oberwał, co za ziomeczki, kurczę. O masakra, o masakra, masakra. E, dobra, postawmy sobie taką barykadkę teraz z umocnionej terakoty samej. Czemu to się zmieniło na żółte? LOL! I mamy ostatni bloczek. I oni wygrali. Także widzimy się na kolejnej arence. Także jesteśmy na kolejnej arence! Tym razem troszkę inaczej ta arenka wygląda. Ogólnie jesteśmy w teamie żółtym w tym momencie i mamy taki oto skład, który możecie zobaczyć na tabie. Pozdrawiam cały mój team. Pozdrawiam Filipex, Oliwia, Serbku, Arrow i tych wszystkich, którzy ze mną są i w przeciwnym teamie też pozdrawiam wszystkich, tak? Zróbmy już coś takiego raz na, na, na kurczę ten. Pozdrawiam kurczę wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. O, w ten sposób sobie dzisiaj pozdrowimy każdego, bo zwykle prosicie, Cyfer, pozdrów mnie na odcinku. No to będę pozdrawiał, jak będę z kimś w arenie, nie? Tylko niekoniecznie z niku, tak? Dzisiaj tak wyjątkowo pozdrowiłem kilka osób z ników, ale no. Bo do tego jeszcze chciałbym uderzyć właśnie, że kiedy prosicie mnie, żebym pozdrowił was z niku, to wiecie co? Jest to trochę takie niesprawiedliwe, szczerze mówiąc. Kiedy mam pozdrowić jakąś jedną osobę na przykład. Zważcie na to, że ja widzów mam całkiem sporo, jakbym pozdrowił jedną taką osobę, siłą rzeczy na od- jednym odcinku nie dam rady wszystkich pozdrowić, chyba że zrobiłbym jakiś maraton, gdzie pozdrawiam, kurczę, wszystkich na odcinku. No, ale mało prawdopodobne jest to, że mi to się uda na materiale, na którym mam też grać i prowadzić merytoryczny komentarz, merytor, merytor, mery, <laughs> logiczny i spójny komentarz, na którym chcę zawrzeć jak najwięcej informacji. O, tak chyba będzie najlepsza e, możliwość e, wypowiedzenia tego, co ja chcę, bo coraz gorzej po polsku mówię. Co, co mi się dzieje? Kurczę. Co jest grane? Dobra, kolejny gracz został zabity. Jakieś takie lekkie lagi są tutaj, kurczę. Ale okej, nie przejmujemy się tym absolutnie. Mam nadzieję, że nam się uda, kurczę, wygrać tą arenę, bo chciałbym na odcinku mieć chociaż wygraną jakąś arenkę. Bartek tutaj widzę się na mnie czai, bo wiem, że to on. I ja pierdykam, zniszczyli już nam tyle fortyfikacji, że masakra. Jeszcze tylko czterdzieści sekund do fortecy nam zostało odbudowania. Ja se postrzelam tak powiedzmy na wprost, bo czemu by nie, tylko chciałbym wyżej strzelać, okej.
Postrzelam sobie w wejście. Może kogoś mi się uda trafić. Jak mi się kogoś uda trafić, będę naprawdę szczęśliwy. Oh yeah. Dobra, ja mam nadal moje particlesy nad główką w ogóle serwerowe takie. I trafiłem ziomeczka, okej. Oh, fu. A, i dostałem, no nie! Jeszcze tylko dwadzieścia procent, no please, musimy to wygrać teraz. Jak najszybciej musimy skończyć tą arenkę. Chcę dzisiaj mieć dwie wygrane, tak? Dwie wygrane i naprawdę jestem zadowolony z tego odcinka, jeśli mi się uda to zrobić. Jeśli uda mi się wygrać, moi drodzy. Bartek, skurczy. E! Gdzie do mnie strzelasz? Build time, okej. O, uwaga, cyfer się fokusuje. Co? Ja się fokusuję? Tak, fokusuję się na teamie czerwonym de facto. To, to w sumie to prawda jest. Akurat, dobra. Umocnijmy sobie jak możemy. A co aby nam tego za szybko nie zniszczyli, prawda? Tu sobie zrobimy tak, tak i takie coś. Oni już będą do nas strzelać za chwilę. I tu musimy ziomeczka trafić tak. O, idealnie! A, szybko! Kurczę, lag! Tutaj musimy trafić, kurczę, bele. Wszystkie arenki ogólnie są zajęte, muszę wam powiedzieć, z tego trybu i dlatego mogą być lagi trochę. Dobra, trafiliśmy ziomeczka. Trafiliśmy drugiego ziomeczka, zostało im sześć procent, czyli chyba dwa strzały, jeśli dobrze kojarzę. Także musimy to zrobić. Musimy to zrobić, żeby oni nie wygrali. Jest, moi drodzy, nasza arena i zająłem trzecie miejsce pod względem zabójstw. I widzimy się jeszcze jednej arenie. Yeah. Okej, moi drodzy, także jesteśmy na trzeciej arence w tym odcineczku i prawdopodobnie będzie to ostatnia arenka w tym odcinku. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Także start. Tym razem jesteśmy w drużynie czerwonej. Gram na jakiejś takiej zamkowej mapie, także naprawdę na propsie. Dobra, moi tu już robią barykadki. A ja bym zrobił taką poziomową, fajną barykadkę, powiem wam. Taką, jak się robiło kiedyś, że coś... What the fuck? Ten się gdzie zamknął? Tu są takie przejścia po bokach, bez jaj. Jak coś takiego jest na tej mapie, to naprawdę lowciam ten tryb. <laughs> Jak umieścili jakieś tajne przejścia. Serio? What? Czekajcie, muszę, muszę aż tam wejść, ale dobra, nie mogę w czasie budowy strzelać. Także nieważne na razie. Dobra, zróbmy sobie coś takiego, że mieć tutaj w miarę dobre i szybkie połączenie z drugą linią, tak jakby. Szybko dobudujemy sobie jak najwięcej muru. I zróbmy tak na dwie warstwy, tak? Żeby to wytrzymywało trochę. O, bo aż nadal pytania, czy nagrywam, czy nagrywam, czy nagrywam. No jak będę tak pytać, to, to im tak nie odpowiem, bo zaczną się na mnie fokusować. Ej, serio, to można tak podejść od boku? Ta mapa jest genialna. Oni się jeszcze nie skapnęli nawet. Kurczę, robimy im plecy. Nice! Kurczę blade, no oni się nie skapną, chyba wygramy to, LOL! Naprawdę tak świetna mapa i fuck, zauważyli mnie, nie! Mogłem się schować, szczerze mówiąc. Ale jeśli tak idzie tutaj robić, to ja tą mapę lowciam, naprawdę. Jeszcze pewnie gracze nie ogarnęli, jak ta, na tej mapie się gra, a, znając życie. Dlatego, kurczę, tamci się tak mocno dali obić nam. Ale zaraz się skapną i zaczną też nam wchodzić w te poboczne odnogi. To będzie dużo ciężej. Dobra, strzelamy do tego ziomeczka. Nice, udało nam się. Okej, dobra, kolejny kill. Ale kurde, killi, au! A mnie przestraszył ten gościu z tą miną. O Boże, jaki zarąbisty skin ten typek ma, naprawdę. Ile jest? pięćdziesiąt trzy do czterdziestu czterech, czyli nie jest tak łatwo, jakby mógł pomyśleć sobie, kurczę, bo ja myślałem, że my już mamy coś koło no, osiemdziesiąt procent, szczerze mówiąc.
Ten ziomek bardzo ładnie się wystawił. Oni teraz się skupili znowu na tych pobocznych ścieżkach, przez co mamy więcej otwartej przestrzeni w tę stronę. Aha. Tutaj musimy postrzelać sobie, bo tu ci w odnogach się chowają. A, fuck, od boku mnie trafił! Co za, kurczę, wred, wredny, wred, wred, wredny człowiek. Nie ma jak sobie do beatboxować, kurczę, wredny człowiek, nie? <laughs> Beatboxować to nie był beatbox cyfer, co ty gadasz? Dobra, fajny, łatwy kill, no i niestety zginąłem. Tak, tak, zginąłem. <laughs> Czemu my, kurczę, prze przegrywamy? Ktoś mi to wyjaśni? Przecież tyle killi, kurczę, nabiłem nam w pierwszej fazie gry. Dobra, zbudujemy sobie z terakoty utwardzonej, co jest jeszcze przez was niektórych zwany utwardzoną gliną, bo osobiście jeszcze ten blok czasami tak nazywam. No ale jest to red terracotta, sorry, nie utwardzona. Utwardzona to jest ta oszklona. Czy coś takiego, nie wiem. Kurczę, ciężko się połapać, te nazwy zmieniają, kurde bele. I naprawdę, czasami to staremu, staremu Minecrafterowi to jest czasami naprawdę ciężko się rozeznać, co w tym Minecrafcie w końcu jest. Już niedługo dirt będzie się nazywał brud po prostu. Czy coś innego na przykład. I w tym momencie chyba ich zmiażdżyliśmy, wiecie? Bo z tego co patrzę, to oni naprawdę ocno, ocno, mocno obrywają, kurczę. Dobra. Wiecie co? Dam chyba wam ogólnie ankietę do głosowania, bo prawdopodobnie będzie do wybrania, moi drodzy, długość odcinków z Turf Warsów. Tak mi się wydaje, bo chciałbym jeszcze to sobie kiedyś nagrać na przykład z jakąś ekipą. Hmm, może z Super Teamem na przykład byśmy to nagrali. A, trzeba by zaprosić resztę, wiecie? Trzeba by zapytać resztę, czy by chcieli na przykład Turf Warsy nagrać z Super Teamem, a, bo byłoby na przykład fajnie. A więc możecie napisać, yy, napisać, zagłosować w ankiecie, jaka długość odcinków z Turf Warsów by wam pasowała, a, bo myślę, że będzie między dziesięć, piętnaście a dwadzieścia minut, coś takiego do wyboru. A w tym momencie to by było na tyle. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie, moi drodzy, także do zobaczenia w następnym materiale na moim kanale. Cześć!